Drodzy bracia i siostry, to pierwsze czytanie mówi nam o tym mechanizmie zła, które zwalcza dobro, o bezbożnych ludzi, którzy, o ludziach, którzy są zakładnikami zła, są zakładnikami złego ducha, czy tego chcą, czy nie chcą. Dlatego, że jeśli człowiek nie opiera się o Pana Boga, nie czerpie z Niego, jeśli człowieka nie prowadzi Duch Boży, to tę duchową jego przestrzeń zapełnia inny duch. Duch zły, który tym człowiekiem manipuluje, w gruncie rzeczy zniewala go. Choć jaki człowiek może mieć poczucie wolności, tym bardziej, że to właśnie zły duch stara się nas przekonać, jak to czynił z rajskimi rodzicami, że Bóg nas zniewala poprzez swoje przykazania, że te przykazania są ograniczaniem naszej wolności. Choć jest wręcz przeciwnie, bo Pan Bóg po to dał nam przykazania, abyśmy trwali na Jego drogach, na drogach dobra i abyśmy szli do szczęścia, tego prawdziwego szczęścia, które On daje i którym ostatecznie On sam jest. Ale ci bezbożni, będący zakładnikami złego ducha, oszukiwani przez niego ustawicznie, poprzez to szczęście, które im obiecuje, a które ostatecznie jest nieszczęściem, mają to głębokie poczucie, że coś w ich życiu jest nie w porządku. Dlatego, że każdy człowiek, także bezbożny, także ateista, stworzony jest na obraz Boga, stworzony jest na obraz miłości. I jeśli nie żyje według tego, co Boże, nie żyje według tego, co Pan Bóg i w jego sercu, i w jego duszy złożył, jest niespokojny, nosi w sobie gdzieś tam głęboko niepokój. I ci sprawiedliwi, ci, którzy żyją według Bożego prawa, którzy żyją więcej według Bożego Ducha, którzy żyją miłością, są dla owych bezbożnych, oddalonych od Pana Boga, są ustawicznym wyrzutem sumienia, są dla nich źródłem niepokoju, tak jak mówi Słowo Boże w tym dzisiejszym czytaniu. Ten sprawiedliwy jest potępieniem naszych zamysłów. Sam jego widok jest dla nas przykry, bo jego życie niepodobne do innych i drogi jego odmienne.
Uznał nas za coś fałszywego i stroni od, duch, od dróg naszych jak od nieczystości. Bracia i siostry, to jest doświadczenie, które ciągnie się przez całe wieki. My możemy się właśnie pytać, dlaczego ludzie dobrzy są tak atakowani? Dlaczego Jezus Chrystus jest tak atakowany teraz i był tak atakowany w przeszłości, aż po krzyż, aż po tę śmierć haniebną, o której mówi to pierwsze czytanie. Dotknijmy go obelgą i katuszą, zasądźmy go na śmierć haniebną. Tak dzieje się cały czas. To jest też ten najgłębszy nurt ataków, z którymi spotykamy się i dziś na Kościół. Owszem, w Kościele jest wiele, wielu ludzi słabych, wiele dzieci Kościoła, także z tych, że tak powiem, pierwszych szeregów ma swoje słabości. Ale przecież, i to jest ten główny powód walki z Kościołem, Kościół niesie Chrystusa. Kościół niesie to, co Boże. Także wtedy, kiedy nie wszyscy ludzie Kościoła się tego trzymają albo nawet postępują niezgodnie z Bożym prawem, z Bożym Duchem. I dlatego zły duch i ci, którzy są z niego, przez niego zniewoleni, jak mówię, często nieświadomie, którzy są jego zakładnikami, zakładnikami swojego zła, swoich grzechów, będą walczyć, będą się burzyć. Ważne, abyśmy to rozumieli i może nawet nie mieli do nich pretensji, raczej modlili się, aby się nawrócili, aby odkryli drogi Boże, drogi prawdy, drogi szczęścia, które Pan Bóg dla nich przygotował, bo Jezus Chrystus przyszedł po to, aby zbawić grzeszników, aby wszystkich doprowadzić do Boga, także tych, którzy byli Jego przeciwnikami, którzy Go zwalczali. I Pan w tej Ewangelii dzisiejszej daje nam też przykład, jak mamy postępować. Choć Pan wie, że czekają Go prześladowania w Judei, idzie tam. Dlaczego Jezus idzie, narażając się? Bo pełni wolę Ojca. Jest święto namiotów. Na święto namiotów każdy pobożny Żyd szedł wtedy do Jerozolimy i Jezus idzie na to święto. Idzie. Z prostotą. Nie dlatego, żeby kogoś drażnić. Idzie, bo wypełnia wolę Ojca. Daje się swojemu Ojcu prowadzić z pokorą i prostotą. I jak słyszymy, ludzie się dziwią.
Ale jeszcze wtedy nic się nie dzieje, ponieważ Pan Bóg prowadzi jego drogę, jego życie, Bóg Ojciec, tak jak prowadzi nasze życie. Dlatego też jest to wezwanie do ufności, abyśmy nie dali się zwieść złemu duchowi, nie tylko w tym sensie przekraczania Bożych przykazań, ale także nie dali się zwieść przez innego rodzaju pokusy, których być może nie identyfikujemy, nie, nie postrzegamy jako pokusy, przez pokusy lękowe. Bo są pokusy do grzechu wprost, ale są też pokusy lękowe. Szatan używa lęku, strasząc nas, abyśmy nie czynili dobra, abyśmy nie szli drogami Bożymi, abyśmy zostali w miejscu i dreptali tam, bojąc się ruszyć. Pan daje nam dzisiaj łaskę ufności, abyśmy ruszyli za Nim, bo On nas prowadzi. Przyjdzie nasza godzina świadectwa, tak jak przyszła Jego godzina świadectwa, i przyjdzie nasza godzina chwały, tak jak przyszła Jego godzina chwały, jeśli Mu zaufamy. Amen.